Wiem od twoich kumpli, że sparujesz często z mężczyznami.
Zdarzyło się, zdarzało się, no, wcześniej, często.
Czyli znasz różnicę, jak bije kobieta i jak bije mężczyzna.
Na pewno jest różnica siły.
Siły i czego jeszcze?
No ogólnie warunki fizyczne, e, siła, tylko to zależy, bo często też sparowałam z młodszymi, e, ale na przykład cięższa waga, więc dużo jest jak...
Aha. Mhm. Ale nie ma czegoś takiego, że na przykład jak, nie wiem, jesteś w zwarciu z kobietą, to czujesz, że ona pachnie ładniej, jakiś balsamik. Nie ma czegoś takiego. Mówi tak, przepraszam, co to za woda? <laughs> Nie ma.
No jest tak troszkę.
Jest trochę, nie? Że mówisz, intrygujący zapach. Dobrze, czyli znasz i jest olimpiada. Bijesz się za, z osobą reprezentującą Tajwan. Bijecie się. Jest, jest kontrowersja, bo ten, ta zawodniczka została na Mistrzostwach Świata zdyskwalifikowana ze względu na tam testy związane z chromosomami i tak dalej. Czułaś, że bije cię kobieta, czy bije cię mężczyzna? Bądź uczciwa teraz.
<laughs> Bądź uczciwa.
Tak. Mówię o twoim uczuciu.
E,
Pamiętaj, zmysłów nie można oszukać. Stoi naprzeciwko ciebie, no wiesz, ja nie mam wątpliwości, jak patrzę w oczy, czy to jest mężczyzna, czy kobieta. Parę razy miałem wątpliwości, no to mnie to kosztowało. Nie to, co myślicie, nie, nie. Co czułaś, Julka?
na pewno od tego zacznę, że wchodziłam.
No.
Już e, było głośno o tym i były kontrowersje, ale jakby ja się na tym nie skupiałam,
Tak. Zaczynasz jak dyplomatka, teraz powiedz jak dwudziestojednoletnia dziewczyna, której dziwny może przepis zabrał złoto.
to się wyjaśni. Pewnie niedługo, wkrótce.
Ale co, wyjaśnij, w jakim sensie?
No ja wchodziłam do walki czysto sportowo, e, jakby wcześniej była zawieszona, została dopuszczona, choć powinni wykonać jej testy wcześniej, przed igrzyskami.
Tak, tak.
E, I to powinno być y, zgodne i zrobione testy przeprowadzone, żeby mogła wystąpić w kwalifikacjach i w igrzyskach, a nie tak jak teraz jest głośno i są kontrowersje, e, że walczyła i że to jest mężczyzna, a nie kobieta.
Mhm. Ale ty miałaś takie poczucie, że to może być mężczyzna, chłopak?
Nie.
Siła ciosu?
Nie, w siły ciosu nie czułam.
Mhm.
E, też e, ona nie, nie stała tak mocno na pozycji i biła mocnych ciosów, bardziej e, pykała. E, pyk.
Pykała, tak? Pyk. Pykała.
E, więc nie czułam w walce tych ciosów. Adrenalina też działa.
A to czemu przegrałaś?
Coś poszło nie tak.
Za mocno cię pyknęła?
Nie no, warunki fizyczne, e, o wiele dłuższy zasięg.
Długość ramion, tak? Ona, cieszę się, że mówisz ona, bo to pokazuje też twoją kulturę olimpijską, wiesz, sportową.
Na pewno.
Bo ja nie znam, ja nie, nie wiem, nie spotkałem tej pani, ale no, kontrowersje są.